Dzień dobry, witam Was na kolejnej lekcji. Słuchajcie, ostatnio mówiliśmy o pierwszym rozbiorze Polski. Mówiliśmy też o tym, że państwa ingerowały w naszą sytuację i ta ingerencja w końcu, skończyła się w końcu w taki sposób, jak, jak zakończyliśmy lekcję, czyli państwa wzięły sobie po kawałku ziem. Były to Rosja, Austria i Prusy i dokonały pierwszego rozbioru Polski. Sejm Polski zatwierdził tą decyzję w tysiąc siedemset dziewięćdziesiątym trzecim roku i przypominam, że wysłałam Wam link dotyczący obrazu Rejtan Upadek Polski. Naprawdę warty do oglądnięcia. Ci, którzy <clears throat> nie wiedzą, o czym mowa, warto sobie wygooglać Polimaty po moim trupie. Dokładnie tak się nazywa odcinek. Genialnie przedstawiony obraz Upadek Polski. Obraz, który większość osób zna. Naprawdę polecam. Polimaty bez mojej zgody. Nie, po moim trupie. Po moim trupie tam jest. <clears throat> Ok, słuchajcie, temat kolejny. Kultura polskiego odrodzenia. Co dzisiaj? Będziemy, przepraszam, kultura polskiego oświecenia. Co dzisiaj? Będziemy mówili o tym, jak, jakich mieliśmy przedstawicieli w Polsce kultury polskiego oświecenia. Będziemy mówili też o tym, jak nasz król Stanisław August Poniatowski zapatrywał się na, na kulturę w naszym państwie i, i czy w ogóle w tych czasach stanisławowskich, czyli w czasach rządów Stanisława Augusta Poniatowskiego, dochodzi w ogóle do jakiegokolwiek rozwoju kultury, ale jeżeli tak, no to na jakim poziomie? No już na początku Wam zdradzę, że rzeczywiście druga połowa osiemnastego wieku to przede wszystkim w Europie niesamowity rozkwit epoki oświecenia. Bardzo dużo zmian, zarówno, słuchajcie, zmian w kulturze, ale też w polityce, bo pojawia się przecież Monteskiusz, który proponuje trójpodział władzy. Mnóstwo krytyki Kościoła, mnóstwo krytyki absolutyzmu, podziału społecznego. I te poglądy, chcąc nie chcąc, one trafiają do państwa polskiego i rzeczywiście znajdują tutaj, słuchajcie, takie dobre podłoże. Polacy również rozpoczynają krytykować to wszystko, co działo się do tej pory, do osiemnastego wieku, do połowy osiemnastego wieku w Europie. Kogo mamy z takich najwybitniejszych przedstawicieli? To na pewno, słuchajcie, Ignacy Krasicki, którego mm, albo znacie, albo poznacie, chociażby przez bajki Krasickiego. Jest on autorem fraszek, ale takich fraszek o zwierzętach, które mm, mają nadane cechy ludzkie i, i tak naprawdę ośmieszają przede wszystkim szlachtę.
Mamy też pisarzy takich typowo politycznych i tutaj będzie Hugo Kołłątaj i Stanisław Staszic i oni ewidentnie w swoich dziełach wytykają wady ustroju państwa polskiego, krytykują liberum veto, krytykują wolną elekcję i głoszą też takie hasła, że mieszczanie i chłopi powinni dostać więcej praw, a szlachta powinna mieć bardzo te prawa ograniczone, ponieważ się zaczyna panoszyć w tej swojej władzy. Więc te poglądy oświeceniowe, które w Europie były, trafiły też do Polski. Co jeszcze w tej naszej kulturze? No słuchajcie, w połowie osiemnastego wieku u nas powstaje po raz pierwszy Teatr Narodowy i z Teatrem Narodowym bardzo mocno związana będzie postać Wojciecha Bogusławskiego, który przez około trzydzieści lat będzie dyrektorem Teatru Narodowego, a który jest też autorem mm, dramatów wystawianych na deskach teatru. Do najsłynniejszych należy, muszę podglądnąć, Cud Mniemany, czyli Krakowiacy i Górale. Jest to sztuka, która tak jak oczekiwano w drugiej połowie osiemnastego wieku, krytykuje obecną sytuację w Polsce, krytykuje wtrącanie się zaborców i wzywa w tej sztuce Polaków do obrony przed najeźdźcami, przed naszymi sąsiadami. Druga osoba to Julian Niemcewicz i na pewno będziecie mieli do czynienia z tą postacią, ponieważ jest jedną z lektur Niemcewicza będziecie omawiać. Dokładnie nie wiem, czy to jest na poziomie szkoły podstawowej, czy średniej. Julian Niemcewicz, Powrót posła. Również mamy krytykę państwa, żądanie reform, gruntownych reform i wytykanie lenistwa szlachty. Co jeszcze? Słuchajcie, strona sto sześćdziesiąt cztery i bardzo dużo fajnych informacji, że król jest mecenasem, mecenasem sztuki. Rzeczywiście nasz król. Ja na poprzednim naszym filmiku powiedziałam, że jeżeli pod względem y, takim kulturowym czy gospodarczym temu królowi, <clears throat> no wiadomo, że zawsze można coś zarzucić, ale można mu wiele przypisać dobrych rzeczy. Tak pod względem politycznym nie, ponieważ państwo po prostu pada pod rządami tego władcy. To rzeczywiście kultura jest to rzecz, którą zawdzięczamy w osiemnastym wieku Stanisławowi Augustowi Poniatowskiemu. To jest wybitny mecenas sztuki na tamte czasy. Sprowadza między innymi do Polski dwóch malarzy, Bocciarelli i Belletto zwany Canalettem. I tutaj historia o Canaletcie, zanim jeszcze powiem o innych zasługach, jest bardzo ciekawa, ponieważ Canaletto namalował obrazy, słuchajcie, osiemnastowiecznej Warszawy, tak jak Warszawa wyglądała w osiemnastym wieku. I z tymi obrazami wiąże się ciekawa historia podczas drugiej wojny światowej, ponieważ te obrazy zostały ukryte. I często w ósmych klasach, kiedy omawiamy drugą wojnę światową, No pada takie pytanie, no skąd oni wiedzieli, jak odbudować tą Warszawę? No właśnie z obrazów Canaletta. Przez to, że w osiemnastym wieku Stanisław August Poniatowski zaprosił Canaletta, Canaletto namalował osiemnastowieczną Warszawę. dwieście prawie że lat później, w czasie drugiej wojny, ukryto te obrazy Canaletta i po drugiej wojnie można było odtwarzać na podstawie tych obrazów mm, Warszawę, odbudowywać ją, ponieważ osiemdziesiąt procent miasta było zniszczone. Ale wracamy do osiemnastego wieku. Król mecenas sztuki. Zaprasza wybitnych malarzy, tak jak powiedziałam, Bocciarelliego i Canaletta. Założył i finansował pismo Monitor, które szerzy tolerancję religijną oraz nauki przyrodnicze. Organizuje tak słynne już wspomniane przeze mnie obiady czwartkowe, czyli spotkania literatów, polityków, ekonomistów, filozofów, publicystów. Te spotkania odbywają się albo na Zamku Królewskim, a w późniejszym czasie w rezydencji króla w Łazienkach. Ta działalność królewska miała być przykładem dla magnaterii, dla bogatej szlachty, że, że można coś w tym państwie zrobić. Słuchajcie, a propos łazienek. Łazienki, które zostały wybudowane, które mamy troszeczkę dalej, sto sześćdziesiąta szósta strona. I tu naprawdę musicie przesiąść do tego, żeby to sobie przeanalizować, bo no to są tematy, które gdzieś nam już później będą wracały. Będziemy się do nich odwoływać. Czym są łazienki? Pierwszy, największy budynek, pałac na wodzie, ten najsłynniejszy, słuchajcie, tutaj to. W ogóle budowa, skąd nazwa Łazienki? To miał być kompleks kąpielowy, stąd nazwa Łazienki. Później stał się taką letnią rezydencją królewską i on jest wybudowany w stylu klasycystycznym. Klasycyzm powinien Wam się kojarzyć z czymś klasycznym i prostym. Jak słuchajcie, barok, przypominam, to na budynkach było mnóstwo. Były fale, były załamania, były y, muszle, były y, jakieś postacie, y, wykończenia, y, bardzo bogate. Tak, słuchajcie, y, w stylu klasycystycznym, klasycyzm to klasyka, prostota odwołująca się do starożytności. I tutaj pewnie zauważycie, dlaczego do starożytności, ponieważ wejście to są kolumny, słuchajcie, nad wejściem mamy taką nadbudówkę, która się nazywa belweder.
Proszę zwrócić uwagę, prosta budowla, nie ma żadnych załamań, żadnych linii, żadnych ozdób, żadnych wykończeń, chociażby w postaci tych słynnych muszli, żadnych put, putta, czyli aniołki. Prosty, klasycystyczny. Taka sama budowla, strona wcześniej, sto sześćdziesiąt cztery, pałac w Śmiełowie w Wielkopolsce. Znowuż mamy opisane i widać klasycyzm. Klasycyzm jest prosty do rozpoznania. Te wszystkie style trzeba gdzieś umieć po jednym elemencie rozpoznać. Styl klasycystyczny, no to już jest styl prosty, nawiązujący do antyku, z kolumnami, często, słuchajcie, z, z tympanonem. Tympanon, przypominam, to było to trójkątne wykończenie. To jest tympanon. Co jeszcze? W architekturze cechuje ta prostota, ale dodatkowo, słuchajcie, bardzo dobrze rozwija się rzeźba i malarstwo. I teraz rzeczywiście szlachta, magnateria buduje bardzo dużo w tym takim prostym stylu, ale ozdabia go, wnętrza są ozdabiane rzeźbami i malowidłami. Stałym elementem oczywiście muszą być kolumny, one muszą się znajdować. Proste linie. I teraz macie przykłady w podręczniku, też proszę doczytać. Tu macie rzeźbę, tu macie wystrój, czyli malarstwo. To wszystko cechuje osiemnasty wiek. I też na, gdzieś tam pewnie w notatce, ci, którzy nie mają notatki, to nie wiedzą, że wspomniałam o czymś takim jak Komisja Edukacji Narodowej. Kończy się pierwszy rozbiór Polski. tysiąc siedemset siedemdziesiąty drugi rok. Państwa zaborcze Rosja, Austria, Prusy grabią nasze państwo. Rok później odbywa się Sejm w tysiąc siedemset siedemdziesiątym trzecim, dokładnie w styczniu, który zatwierdza ten pierwszy rozbiór, ale też w tym samym roku, w tysiąc siedemset siedemdziesiątym trzecim, zostaje powołana do życia Komisja Edukacji Narodowej. Komisja Edukacji Narodowej to jest, słuchajcie, instytucja, która zajmuje się edukacją społeczeństwa. Komisja przejęła majątki po jezuitach, ponieważ jezuici zostali zlikwidowani wcześniej przez papieża. Podlegają pod komisję wszystkie szkoły, które do tej pory istniały, od szkół parafialnych aż po uniwersytety. I rozpoczyna się proces kształcenia młodzieży. Ale takiego kształcenia nie jak było do tej pory, ponieważ Komisja Edukacji Narodowej yy, zarzuciła stary typ kształcenia, który nie jest adekwatny do rzeczywistości, yy, Komisja postawiła na wiedzę praktyczną, która będzie potrzebna w życiu, a nie tylko na wiedzę teoretyczną. Taką dużą zmianę, jaką wprowadzono w szkołach, to nauczano w języku polskim, a do tej pory nauczano w języku łacińskim, który nie był nam potrzebny i nie rozwijał też naszej kultury. Czego uczono w tych podstawowych szkołach parafialnych, czyli tego najniższego szczebla? Pisanie, oczywiście czytanie, proste obliczenia, rolnictwo, ogrodnictwo, czyli te podstawy. I teraz to była szkoła parafialna i każda kolejna szkoła wyższa już miała wzbogacony poziom kształcenia. Do Komisji Edukacji Narodowej powołano taki drugi, drugą instytucję, Towarzystwo do Ksiąg Elementarnych. Czyli powołano instytucję, która miała zająć się stworzeniem dla przyszłych uczniów czegoś na zasadzie takich podręczników, yy, dzięki którym yy, będzie można się nauczyć. I tutaj yy, Towarzystwo do Ksiąg Elementarnych yy, i tu bardzo znana osoba, która działa też w Komisji Edukacji Narodowej, Grzegorz Piramowicz, który odpowiada za, za te treści, w tym wydawane w, w podręcznikach. Słuchajcie, kultura genialnie się rozwija. Przeglądnijcie sobie wszystko w podręczniku, co tutaj jest. Jeżeli będą jakieś pytania, to bardzo proszę do mnie się zwracać. Postaram się jeszcze coś dopowiedzieć. I zostawiam Was taką sytuacją, że mamy świetną kulturę, świetnych, słuchajcie, artystów, wspaniale się intelektualnie rozwijamy, a z drugiej strony mamy upadające państwo, brak reform, brak sejmów, non-stop liberum veto i w zanadrzu już będzie czyhał drugi rozbiór, który tak naprawdę no, był karą za pewien nasz pomysł. O czym mowa, to już na następnym naszym spotkaniu. Dziękuję, do zobaczenia.